Akcja Zielono Czarny Mikołaj jest akcją cykliczną Stowarzyszenia Kibiców Stali Stalowa Wola. W tym roku zbiórka była wyjątkowa, bo odbiegliśmy od zwykłej formuły słodyczy, owoców, jakichś tam innych pierdółek, jak to się mówi, a skupiliśmy się na, na przedmiotach, które tym dzieciom tutaj, tej młodzieży się przydadzą. Na, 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 na przedmiotach do zdalnej nauki, bo mamy pandemię i z tym jest teraz największy, powiedzmy, problem. Na środkach chemii gospodarczej, bo tego nigdy nie jest mało, zawsze się przyda na, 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 na materiałach biurowych, na sprzęcie tym małym elektronicznym, który też pomaga w zdalnym nauczaniu, jak słuchawki, czy kamerki internetowe, czy pamięci U S B. Oprócz tego mieliśmy też takie wstępne wytyczne od pani dyrektor z Domu Dziecka, że potrzebne jest im odświeżyć pomieszczenia wspólne, czyli tam świetlice i jakieś tam dodatkowe pomieszczenia. I skupiliśmy się też, żeby kupić farbę, która, którą zostaną pomalowane te pomieszczenia i będą, zostaną odświeżone. Akcja Stowarzyszenia Kibiców Stali Stalowa Wola jest akcją cykliczną, którą prowadzimy bez mała od początku istnienia Stowarzyszenia Kibiców Stali Stalowa Wola w mieście i, i zawsze zaczęliśmy od pomocy tej, placów, tej placówce, jeszcze wcześniej z wcześniejszą panią dyrektor Jadwigą, a chcemy to po prostu kontynuować, no bo to fajnie, bo zrzesza wszystkich mieszkańców w naszej akcji. Udział wzięli kibice Sokoła Nisko. Bardzo duże wsparcie otrzymaliśmy od Polonii Amerykańskiej z Nowego Jorku, Chicago. E, oprócz tego pomogła nam jedna z firm transportowych, która też bardzo fajny wkład w to włożyła. Myślę, że spełniliśmy i zrobiliśmy wszystko, co, co było założone w tej akcji. I mam nadzieję, że to dzieciom posłuży i ułatwi jakoś, jakoś takie siedzenie w tych czterech ścianach podczas pandemii.
Załóż sobie maskę.
Ej, tylko migawki.
Migawki.
Jest
Pani dyrektor, wszystko.
Dobry, dobry. Dobry, dobry wieczór.
Wszystko to było
Zaraz pokażę.
Tak, właśnie. Odmaluję sobie pani pół chaty.
O, nawet więcej niż było na kartce chyba.
No bo to tak, taki dodatek do pościeli, nie? czternaście tego to czternaście tego jeszcze wyszło.
Tak, no. To nie są tanie rzeczy.
Okej, teraz jeszcze. Sorry.